No, odnotowuję tutaj e, jakąś formę życia.
Jaką?
E, to znaczy nie tyle bakteryjną, to, to ciebie bym się musiał spytać. E, mchy, to co to jest?
Rośliny.
To jako roślinę po prostu stwierdzić, tak?
Zarodniki.
No to zarodniki, tak.
No to wiesz, no to wszyscy dostają rozkaz maski gazowe włóż.
Mhm. <clears throat>
I wiesz, i czaszka ma dalej skanować.
<clears throat> Wjeżdżacie do środka.
I jeśli ona jest do tego zdolna, żeby pobrała próbki tych mchów.
<clears throat> No ona, <clears throat> ona w takim razie już śmielej ruszyła do wnętrza, oświetlając wam drogę. I widzisz, że tutaj to jest jakby sala laboratoryjna. Wszędzie są jakieś zbiorniki, niektóre po prostu puste.
Mhm.
Jakieś stoły, pod ścianami jakieś ogromne klatki, tak?
Mhm.
Albo jakieś odrzwia, też jakieś wrota niemalże e, grube z małym wizjerkiem. E, wiesz, my,
Mhm. To podchodzę do takich jednych wrót i patrzę, co tam jest.
w środku, jeżeli sobie poświecisz latarką, widzisz, że są same kości.
Ale kości... Jakie kości?
E, wielkie.
A, nieludzkie.
Zdecydowanie nie.
No dobra. No to dalej, o wiesz, przeszukujemy tą salę. Może jakieś fajne fanty się znajdą.
Hmm? E, znajdujecie e, faktycznie, że kil-, kilka takich miejsc, gdzie powinny być te zbiorniki, tak?
No.
Wielkich, trudno powiedzieć, czy to są inkubatory, czy co. E, faktycznie nie ma ich, tak? Widać, że kil-, kilka powinno być, <clears throat> ale nie ma.
Aha.
Są ogromne, tak jak pamiętasz wtedy, co opisywałem.
No, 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 ale zostały wywleczone, to znaczy tak dawno zostały wywleczone, czy raczej yy, niedawno?
E, no, no jeden na pewno niedawno.
Mhm, a reszta?
A reszta trudno ci powiedzieć, ale kiedy zbliżasz, e, zbliżasz latarkę, żeby zobaczyć, czy jest tam kurz, czy osad, to nie ma.
O kurwa.
To znaczy, że nie jeden pojemnik wywleczono.
Aha. Jest tutaj coś jeszcze do zbadania dalej?
To znaczy, powiem tak, reszta, która została pojemników, tak, a jest tu ich, o panie, jest sześćdziesiąt jeszcze.
Mhm.
<clears throat> Zawierają tam e, jakieś pływające kości na samym dnie, jakieś coś tam jeszcze, wiesz, coś brązowego. Najczęściej takie, takie pozostałości
Mhm.
są, tak? Ale dostrzegacie w jednym <clears throat> zbiorniku zawieszony na jakby drutach czy czymś, trudno ci powiedzieć, bo się na tym nie znasz, tak?
Mhm.
Coś, co wygląda na szkielet, tak? Ale szkielet czy człowieka? No poniekąd antropoidalna forma, tak?
Mhm.
Bardzo długie. Natomiast tak, no, no kościec wygląda jak u człowieka. Tylko że yy, kończyny ma bardzo długie, samo jest bardzo wysokie, a i ma lekko taką wydłużoną czaszkę.
Mhm.
Z, z tym, że yy, to, to też nie wygląda zbytnio naturalnie, ponieważ na plecach, tak, zaczęło temu...
No to wiesz. Yy, to...
To, to, to wygląda dziwnie właśnie, jakby, jakby normalny kościec został porośnięty przez, przez jakąś zupełnie inną formę kostną, tak?
Mhm.
Wyglądają, wygląda to tak, że ma, wiesz, jakieś wypustki na kręgosłupie bardzo długie, przeradzające się w kolce. Coś, co oplata końcówki palców i zamienia się w ostrza, też kostne. A także cała aż trzecia ręka, która też z takiego innego kośćca wy, wyrasta na plecach, tak?
Mhm. Dobra, no to słuchaj. To czaszka ma wszystko za, za, zatentegować, zarejestrować, żeby nie było.
Mhm.
I no, jeśli nie ma już tutaj nic więcej do zbadania, no to zwijamy stąd. Bierzemy dupę w troki.
Mhm. Dobra. Więc to, to tyle, tak? Chociaż czekaj, yy, zrób sobie... Ile ty masz tego searcha tam na karcie?
Połowę.
Mhm, połowę cechy, bo nie masz. Yy, zastanawiam się, na co ci tutaj można...
A, no jeszcze serwoczaszkę wysyłam, żeby zbadała, czy jest tu jakaś technologia, którą można by było odzyskać.
<clears throat> Rzuć sobie kasetką. Tak po prostu.
pięćdziesiąt jeden.
Mhm. <clears throat> Serwoczaszka w takim... Nie, kurwa, to jest za mało, żeby powiedzieć czy dobrze czy źle. Jeszcze raz poproszę, muszę mieć definitywnie.
sześćdziesiąt siedem.
<clears throat> Dobra. E, serwoczaszka w takim razie... <clears throat> e, kurwa, no bo poprzednio ci wypadło...
A bo wiesz co, ja chcę punkt szczęścia na to. Mogę na to wykorzystać?
Dobra, możesz.
Kurwa.
<laughs> Jezus Maria.
Dobra, ostatni punkt.
Mhm.
Mogę czy nie mogę?
Możesz.
No.
<clears throat> No więc tak.
Bo jestem, jestem cholernie ciekawy, co tam jest, dlatego rzucam sobie.
Mm. Serwoczaszka skanuje wszędzie dookoła, tak? Ten... To, to się zaraz okaże.
Mhm.
Faktycznie był bardzo ważny ten rzut. Skanuje sobie dookoła i wlatując za te zbiorniki dostrzega, że wiesz, z nich wychodzi kilka rurek, tak?
Mhm.
No, różne dochodzą do, do różnych, wiesz, tam e, można chyba dociec, że to jakieś wymienia płyny, czy coś, czy może jakieś kroplówki, coś tam dostarczali do tego, wstrzykiwali coś, ale wszystkie, znaczy jest, jest jedna rura z każdego zbiornika wychodząca, która <clears throat> wchodzi do, wiesz, do, w ścianę, przy której są takie wielkie, jak się okazało po przetarciu trochę tak ręką, czerwone drzwi.
Mhm. Hmm. Da się je otworzyć?
I tam e, tak, trzeba pieprznąć tam w, w zamek, ale jest na tyle stary, że wiesz, gruchotnęło coś i same się odtworzyły, tak? I tam jest taki z kolei czerwony zbiornik z jakimś napisem, którego nie potrafisz w ogóle odczytać.
Mhm. To niech czaszka, wiesz, ja przecieram ten napis ręką, żeby czaszka to zarejestrowała i nie da się z niego pobrać próbki pewnie z tego zbiornika.
Mhm. Mm. Dałoby się. Mają.
Ale jak jest czerwony, to może lepiej nie. Niech czaszka to zarejestruje wszystko, tak samo te kości, cała sala, żeby była zarejestrowana i bierzemy w dupę w troki.
Mhm. <clears throat> Dobrze. Czaszka zarejestrowała to, chociaż jej też ten, te napisy były obce, jako obcy język. Wy zaś bierzecie dupę w troki i zbieracie się stamtąd, tak?
Mhm.
Wychodząc sobie spokojnie.
Tak.
Okej. Okay.
Ile tych zbiorników zostało wytarganych, wiesz? No, może nie, nie musisz mi podawać samej liczby.
Ile brakowało, tak? A które wyglądały, że tak powiem, na nowsze.
No.
Że zresetuję programik.